Chiny wiercą dziurę o głębokości ponad 11 km, kopiąc drugą co do wielkości dziurę na świecie, która będzie również największą w kraju. Chiny po raz kolejny chcą być liderem pod względem technologii i nauki, ale jakie dokładnie są tego powody? Dlaczego Chiny próbują wywiercić tak duży otwór? Jakie są jego cele, a także wyzwania związane z tego typu projektem? Rozgośćcie się serdecznie i zapraszamy Was na kolejny odcinek na kanale aTech. Prace odbywają się na pustyni Taklamakan, drugiej co do wielkości pustyni wydmowej na świecie. Znajduje się ona w regionie autonomicznym Xinjiang-Ujgur w północno-zachodniej części kraju. Jak można sobie wyobrazić, lokalizacja otworu jest ważna. Wyjaśnimy jednak nieco później, dlaczego wybrano właśnie tę pustynię. Na wysokości 11 100 metrów nie będzie to największa dziura na świecie, ale będzie największa w Chinach. Dla porównania jest on głębszy niż wysokość Mount Everest. Aby to osiągnąć, odwiert przekroczy ponad 10 warstw kontynentalnych i dotrze do warstw pochodzących z okresu kredy na naszej planecie. Wiadomo, że okres ten zakończył się zderzeniem Ziemi z meteorytem, co doprowadziło do zniknięcia dinozaurów. Warstwa ta ma zatem od 145 do 66 milionów lat. Ale szyb może dotrzeć do znacznie starszych skał, kambryjskich i datowanych na ponad 500 milionów lat. Niesamowite, prawda? Prace wiertnicze rozpoczęły się w czerwcu 2023 roku i mają potrwać 457 dni i kosztować kilkaset milionów dolarów. W całym projekcie zostanie wykorzystane ponad 2000 ton sprzętu oraz maszyn oraz niezliczona ilość ludzi potrzebnych do wykonania tego typu ciężkiej pracy. Fascynujące. Chiny mają dwa główne powody dla tego projektu. Po pierwsze, podobnie jak wiele innych krajów, państwo środka chce zmniejszyć swoją zależność od importu minerałów, metali i węglowodorów, a tym samym stać się bardziej samowystarczalne. Odwierty te umożliwią zatem znalezienie kilku niezwykle przydatnych surowców. W przypadku Chin będą to głównie ropa i gaz. Ale dlaczego tak głęboko w ziemi? W rzeczywistości ropa naftowa i inne kopalne materiały organiczne powstają w ziemi przez miliony lat w wyniku złożonego procesu geologicznego. Początkowo dochodzi do nagromadzenia materii organicznej bogatej w węgiel. Z czasem na materii organicznej gromadzą się nowe warstwy osadów mineralnych. Ciśnienie i ciepło stają się coraz silniejsze, powodując, że materia organiczna zamienia się w substancję zwaną kerogenem, która jest stopniowo przekształcana w węglowodory w procesie chemicznym zwanym pirolizą. Oczywiście proces ten trwa miliony lat. Złoża węglowodorów znajdują się zwykle na głębokości mniejszej niż 5000 metrów, ale te na ekstremalnych głębokościach znajdują się zwykle na obszarach morskich, takich jak oceany, gdzie warstwy skał i osadów są grubsze, ale także na niektórych obszarach lądowych, takich jak głębokie baseny osadowe. W Chinach za tego typu pracę odpowiada Sinopec. Jego pełna nazwa to China Petroleum and Chemical Corporation. Należy zauważyć, że nie jest to pierwsza próba firmy. Wykonała ona już kilka odwiertów o głębokości ponad 8000 metrów w tym regionie północno-zachodnich Chin. To, co czyni ten region tak wyjątkowym, to fakt, że jest on domem dla pustyni Taklamakan, znanej również jako Morze Śmierci. Zajmuje ona powierzchnię 337 tysięcy km2, czyli obszar większy niż Równik.
Znajduje się w depresji pomiędzy masywem Tian Shan, pasmem górskim Kunlun i płaskowyżem tybetańskim. Region jest zamieszkany głównie przez Ujgurów, ale w ostatnich latach populacja Han znacznie wzrosła. Jest to druga co do wielkości pustynia typu quicksand na świecie, znana również z bogactwa zasobów energetycznych, w szczególności ropy naftowej i gazu ziemnego. Dlatego Chiny zainwestowały znaczne środki w eksplorację tej pustyni. Nie jest to jednak jej jedyna zaleta. Pustynia Taklamakan ma inne ważne zastosowania dla państwa chińskiego. Na przykład leży na jedwabnym szlaku łączącym Chiny z resztą świata. Pomimo jałowego wyglądu, niektóre części pustyni Taklamakan nadają się do uprawy dzięki doskonałym systemom nawadniania. Szczególnie ważna jest produkcja bawełny. Chiny starają się również przyciągnąć turystów, aby zdywersyfikować swoją gospodarkę. No cóż, każdy orze jak może, każdy sposób na zarobek jest dobry, więc bardzo dobrze. Jak wspomniano wyżej, Sinopec wykonał już kilka odwiertów w tym regionie. Jednym z przykładów jest odwiert naftowy Tarim, który znajduje się na głębokości ponad 9000 metrów. Jest to obecnie największe i najgłębsze pole naftowe w kraju. Nowy projekt państwa środka nie będzie jednak najgłębszym odwiertem wykonanym kiedykolwiek przez człowieka. Odwiert Kola w Rosji został wykonany na głębokość 12 262 metrów. Wywiercono go w 1989 roku, a osiągnięcie 12 km zajęło 20 lat. Cel był czysto naukowy. Celem było dotarcie do nieciągłości Mohorovičić, znanej również jako Moho, która wyznacza granicę między skorupą ziemską a płaszczem. Podczas wiercenia naukowcy dowiedzieli się, że skorupa kontynentalna jest znacznie grubsza niż oczekiwano. Dotarcie do Moho stało się prawdziwym wyzwaniem technicznym. W obliczu wysokiego ciśnienia i wysokich temperatur zdecydowano się zakończyć projekt. Według Chin, choć głównym celem kopania 11-kilometrowego otworu jest wydobycie ropy i gazu, jest to również cel naukowy. Nie należy zapominać, że inicjatywa ta pojawia się w czasie, gdy kraj podejmuje ważne kroki w kierunku umocnienia swojej pozycji jako światowej potęgi technologicznej i naukowej. Na przykład w dniu rozpoczęcia prac chiński rząd wysłał 3 astronautów na swoją orbitującą stację kosmiczną. Ostatecznym celem jest postawienie stopy na Księżycu do 2030 roku. W naszym przypadku Sinopec oświadczył, że chce przesunąć granicę głębokości, jeśli chodzi o eksplorację geologiczną. W rzeczywistości projekt ten jest częścią programu eksploracji głębokiej ziemi prowadzonego przez chińskiego prezydenta Xi Jinpinga. Jest to jeden z głównych celów naukowych krajów. Pozostałe to głębokie morze z eksploracją oceanów, głęboki błękit z rozwojem technologii informatycznych oraz głęboka przestrzeń do eksploracji kosmosu. Liu Xiaogang, przedstawiciel China National Petroleum Corporation (CNPC), stwierdził również, że projekt posłuży wzmocnieniu możliwości technologicznych PetroChina w zakresie głębokich wykopów i produkcji nowych maszyn. Chilijski geofizyk Christian Farias, dyrektor inżynierii lądowej i geologii na Katolickim Uniwersytecie w Temuco, poparł te komentarze kilkoma bardzo interesującymi faktami. Powiedział w rozmowie dla BBC, aby zbadać 10 km najbliżej powierzchni zazwyczaj używamy innych technik, takich jak sejsmiczne i inne rodzaje tomografii. Tego typu projekty są bardzo przydatne, ponieważ dostarczają fizycznych dowodów na poparcie badań. Dodaje, że projekt ten pozwala na przetestowanie najnowszych osiągnięć technologicznych, co może otworzyć bardzo interesującą erę eksploracji.
Zatem głównym celem naukowym jest zrozumienie natury i ewolucji geologicznej tej pustyni, dlaczego ona się tam wzięła, jaki jest jej cel i czemu może ona posłużyć dla nas w przyszłości jako ludzi. Podczas gdy utworzenie największego na świecie otworu zajęło około 20 lat, Sinopec planuje wykonać ten odwiert w zaledwie 457 dni, czyli nieco ponad rok. Jak można sobie jednak wyobrazić, może to nie być takie proste. Nawet bez tego ograniczenia czasowego kilku ekspertów ujawnia, że Chiny z pewnością staną przed poważnymi wyzwaniami technicznymi i technologicznymi ze względu na trudne warunki podziemne, takie jak wysokie ciśnienie i ekstremalne temperatury. Poważnym wyzwaniem jest również stabilność otworu. Według Sun Jinshenga, naukowca z Chińskiej Akademii Inżynierii, który powiedział agencji prasowej Xinhua, trudność budowy tego projektu wiertniczego jest równoważna z prowadzeniem dużej ciężarówki po dwóch cienkich stalowych linach. Wywiercenie tak dużego otworu jest wystarczająco trudne samo w sobie, ale to, co sprawia, że pustynia Taklamakan jest tak wyjątkowa, to jej ekstremalne temperatury. Wahają się one od minus 20 zimą do 40 stopni latem. Jest więc jasne, że celem tego projektu jest zaprezentowanie postępu technologicznego i naukowego Chin, ale Chiny chcą również uzyskać większą niezależność finansową. Państwo środka od kilku lat stawia na innowacje i postęp. Pokazuje to również chęć kraju do zmniejszenia zależności od innych państw, szczególnie w strategicznych obszarach. Inwestycje w badania i rozwój w połączeniu z najnowocześniejszą infrastrukturą mogą potencjalnie wzmocnić pozycję Chin na arenie światowej. Mogłyby również przyczynić się do wzrostu gospodarczego i rozwoju nauki, jednak Chiny wciąż stoją przed wieloma wyzwaniami związanymi z realizacją tego projektu. Dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku na kanale aTech.